Witam wszystkich i cieszę się, że mogę Was powitać w tym nowym filmie. Dziś przedstawię Wam sporą część podstawowej metody, która pozwoli osobom znajdującym się w sytuacji przetrwania odżywiać się dzięki dzikim roślinom. To będzie skierowane do osób, które mają niewielką wiedzę na ten temat. Ale oczywiście to nie zastąpi doskonałej znajomości środowiska i biotopu, w którym się znajdujecie. Najpierw muszę Wam powiedzieć, że istnieje bardzo popularny test jadalności, który został opracowany przez armię amerykańską. Ten test jest niebezpieczny, zwłaszcza w końcowych fazach, kiedy zaczynacie jeść nieznane Wam rośliny w większych ilościach, bo to właśnie wtedy ujawnia się toksyczność roślin. Używając tego testu, dopuścicie wiele trujących, nawet śmiertelnych roślin. Nie będę się rozwodził nad tym testem, ale stanowczo odradzam jego stosowanie. Jeszcze jedna rzecz, żeby to było całkowicie jasne. Wskazówki, które Wam podam, należy stosować tylko w sytuacji absolutnej konieczności. Zasadą jest jeść tylko to, co dobrze znamy, bo bez jedzenia można wytrzymać nawet tygodnie. To przewodnik, który pomoże lepiej radzić sobie w trudnych warunkach. Moje wskazówki podzielę na dwie główne kategorie. Najpierw omówimy zasady dotyczące jadalności, a w drugiej części przyjrzymy się wskazówkom, które pozwolą nam odrzucić daną roślinę czy inny rodzaj roślinności. A więc pierwsza zasada dotyczy owoców złożonych. Owoce złożone to takie, które wyglądają jak jeżyny lub maliny. Nie myl ich z owocami rosnącymi w gronach, na przykład winogronami. Możemy je znaleźć na całej planecie. W Europie, Australii, na Alasce, Filipinach, w Afryce, na wyspach Pacyfiku. Nawet w okolicach koła podbiegunowego są one nadal nieszkodliwe. Jest też jedna wspólna zasada dotycząca wszystkich owoców. Należy je zbierać dojrzałe, ponieważ niedojrzałe są często niestrawne, nawet po ugotowaniu. Jeśli chodzi o owoce, jest jeszcze jedna rodzina, którą trzeba nauczyć się rozpoznawać. To rodzina śliw, prunusów, tarnin. Trzeba wiedzieć, że wszystkie śliwki na całym świecie są jadalne i można je znaleźć dziko rosnące wszędzie, z wyjątkiem Australii. A teraz przejdziemy do roślin iglastych. To właśnie drzewa iglaste, które mają szyszki, będą nas interesować. Niektóre z nich dają nasiona, czyli orzeszki piniowe. Wszystkie są jadalne na całym świecie, więc nie trzeba ich rozpoznawać ani odróżniać, ponieważ wszystkie są jadalne. Więc to jest bardzo pożywne, kiedy można je wykorzystać. Tutaj na sośnie czarnej będzie trudno je wykorzystać, ponieważ szyszki są bardzo małe.
Praktycznie nieistniejące. Przed sezonem. Aby otworzyć szyszki, wystarczy je podgrzać, na przykład przy ogniu albo nad ogniem. One się otwierają i wtedy bez problemu można zebrać wszystkie orzeszki piniowe. Jeśli chodzi o kambium, teraz więc wracam do wszystkiego, co dotyczy drzew iglastych. Poza cisem, który ma trujące kambium, we wszystkich tych drzewach kambium jest jadalne. Jest jadalne, ale nie zawsze do wykorzystania. Przy suchej porze roku na niektórych terenach trudno je wykorzystać. Jeśli chodzi o inne drzewa, które mają jadalny kambium, należy odnieść się do listy, którą podałem w poprzednim filmie. Tutaj mamy jeszcze owoce dzikiej róży, które pozostały o tej porze roku. Jesteśmy w kwietniu, na samym początku kwietnia. To owoc dzikiej róży, który można jeść, jest lekko słodki nawet teraz. Jeśli będziemy przestrzegać zasad dotyczących jagód, nie należy ich jeść, chyba że dobrze je znamy. A teraz, jeśli chodzi o porosty, tutaj mamy Evernia prunastri. To jeden z najbardziej znanych porostów. Mamy tu naprawdę piękne okazy. Tutaj nie ma zanieczyszczeń. Trzeba wiedzieć, że im więcej zanieczyszczeń, tym mniej różnych gatunków porostów. Więc jeśli chodzi o porosty, są dwie ważne zasady, które trzeba znać. Trzeba wiedzieć, że na całej planecie wszystkie trujące porosty mają kolor żółty. Są trzy takie gatunki, które mogą tu występować, bo jesteśmy w górach na wysokości ok. 1000 metrów. Więc żeby uprościć, kiedy napotkacie porosty, eliminujecie wszystkie żółte porosty, a potem możecie wziąć dowolny inny porost, pod warunkiem, że je zagotujecie. Po co? Dla pewności, ponieważ niektóre porosty mogą zawierać trochę toksyn, kiedy są surowe. A teraz opowiem Wam o paprociach, o uniwersalnej zasadzie dotyczącej paproci. Musicie wiedzieć, że na całej planecie wszystkie młode pędy paproci są jadalne. Nie ma żadnych sklasyfikowanych jako trujące. Trzeba też wiedzieć, że wartość odżywcza paproci jest dość niska, ale pozwala przetrwać. Paprocie z bagien w szczególności są często doskonałe, zwłaszcza w strefie tropikalnej. Teraz porozmawiamy o zbożach i trawach. Wszystkie zboża na całym świecie są jadalne. Zazwyczaj już je znamy, ale trzeba nauczyć się je rozpoznawać. Następnie mamy dzikie trawy, jak tutaj.
Trawy zazwyczaj można rozpoznać po tym, że mają puste łodygi. Mają pełne węzły i kwiatostan na szczycie tutaj. Tu są kwiatostany. Są to więc rośliny kwitnące, niezwykle powszechne na całej planecie, które przekształcają się w nasiona. Te nasiona są jadalne, ale niektóre z nich są trujące, a nawet śmiertelne. Dlatego trzeba je przetestować, by mieć pewność, jeśli ich nie znamy. Wystarczy je po prostu spróbować. Nawet dla tych trujących jest bardzo toksyczna, ale to nie jest niebezpieczne, bo potrzeba dość dużej ilości, żeby była toksyczna. Więc trzeba ich spróbować. Jeśli są gorzkie, pieprzne albo mają nieprzyjemny smak, trzeba je odrzucić. Przy okazji, wiedzcie, że bambusy to trawy, więc nasiona bambusa są jadalne na całym świecie, podobnie jak pędy, które są pełne skrobi. Na przykład pies An to też trawa, która jest jadalna, ale jej korzeń nie jest jadalny. Jeszcze jedna ważna zasada przetrwania. Kiedy napotkasz ruiny dawnych domostw, zawsze szukaj miejsca, gdzie był ogródek warzywny. Zwykle jest na południu, dobrze nasłoneczniony. Masz też wskazówkę. To drzewa owocowe, które często wciąż tam rosną, albo są stare drzewa i rozpoznasz wśród nich drzewa owocowe. To są więc miejsca, gdzie znajdziesz wiele zasobów do roślinnego wyżywienia. Obchodząc teren, znajduję nieco bardziej wilgotną strefę, która rzeczywiście jest na południu, i znajduję jasnotę oraz mniszka lekarskiego. Jest tam też łopian. Tutaj pojawiają się rośliny, którymi możesz się pożywić. Teraz muszę wam opowiedzieć o rodzinie ostów. Wszystkie osty są jadalne z wyjątkiem jednego. To oset kleisty. Tego nie znajdziecie w metropolitalnej Francji, ale występuje wokół basenu Morza Śródziemnego, w innych miejscach i na Korsyce. Więc znajdziecie go w Portugalii, Hiszpanii, Afryce Północnej, we Włoszech, w Grecji, na Krecie, na Cyprze, w Turcji, w całej Azji Mniejszej. Trzeba nauczyć się go rozpoznawać. To ostrożeń, dość powszechny, łatwy do identyfikacji, śmiertelnie trujący, nie występuje powyżej 700 metrów, więc jeśli unikasz tego, wszystkie osty można spożywać, zarówno liście, jak i korzenie. Kontynuujmy ten przegląd, przechodząc do nenufarów i lotosów. Wszystkie są jadalne na całym świecie, szczególnie kłącze, które jest bardzo mięsiste i często doskonałe. Trzeba je koniecznie wykopać, często rosną na niewielkiej głębokości, więc najlepiej wykopać je pod wodą i zjeść. Można je jeść gotowane lub surowe.
Następnie są bulwy, a bulwy to coś szczególnego, to korzenie, które mają zgrubienia, często zaokrąglone, więc bulwy. Zazwyczaj odrzucamy je, ponieważ bulwy kryją w sobie wiele pułapek i wiąże się z nimi duża toksyczność. Jeśli naprawdę nie macie nic innego, możecie wykopać te rośliny. Jeśli macie bulwy, musicie przeprowadzić dwa testy. Pierwszy test polega na tym, że bulwy muszą wyraźnie pachnieć cebulą lub czosnkiem. Po pierwsze, jeśli tak jest, możecie ich spróbować i przyłożyć do ust. Jeśli nie czujecie pieczenia i oba warunki są spełnione, wtedy możecie je spożywać. To jedyny sposób. Następnie porozmawiamy o glonach morskich. Jeśli chodzi o glony morskie, musicie wiedzieć, że duże glony nigdy nie są trujące. Są duże glony i bardzo małe mikroglony. To właśnie mikroglony są toksyczne i mogą, powiedzmy, przenosić toksyczność na duże glony w niektórych miejscach, więc same duże glony nigdy nie są toksyczne. Są jednak pewne zasady. Trzeba je zawsze zbierać świeże. Jeśli możecie je wyrwać z podłoża, to jeszcze lepiej. Możecie je ugotować albo zjeść na surowo, to bez różnicy. Druga zasada to taka, że nie mogą mieć nieprzyjemnego zapachu. Jeśli mają nieprzyjemny zapach, nie jedzcie ich, mogą być toksyczne. Z tym związane. I trzecia zasada to taka, że nie należy ich zbierać ani zrywać w okresie kwitnienia ekologicznego. To znaczy, kiedy następuje nagłe ocieplenie, zazwyczaj sezonowe. Wtedy następuje zakwit glonów. I to właśnie wtedy pojawiają się mikroalgi, które mogą zanieczyścić skorupiaki, ryby i duże algi. Więc teraz, jeśli nie znajdziecie roślin należących do pierwszej kategorii, czyli wszystkiego, co właśnie wam wyjaśniłem, są pewne wskazówki, które pozwalają wyeliminować rośliny potencjalnie toksyczne. Więc jeśli jesteście w miejscu, gdzie nie rozpoznajecie roślin jadalnych, musicie poddać rośliny, które widzicie, próbie. Zasady, które zaraz wam podam. Te zasady powinny działać jak czerwone światło i musicie odrzucić rośliny, które odpowiadają tym wskazówkom. Więc kiedy natkniecie się teraz na nieznaną roślinę, pierwszą rzeczą, którą zrobicie, będzie jej powąchanie. Jeśli poczujecie zapach migdałów, brzoskwini lub nieprzyjemny zapach, odrzucacie ją. Następnie macie test na podrażnienie, więc jeśli to jest roślina, która podrażnia was na ustach, błonach śluzowych lub nawet na skórze, odrzucacie ją. Rośliny o błyszczących liściach należy unikać. Należy też unikać roślin mydlanych. Jeśli ich spróbujecie, są trochę mydlane w smaku, odrzucacie je, często są trujące. Nie zbierajcie roślin o czerwonym kolorze, bardzo często są trujące. Odrzućcie też wszystkie grzyby, wiele z nich jest naprawdę śmiertelnie trujących, bardzo niebezpiecznych, jeśli się ich nie zna.
Więc również ich unikajcie. Nie zbierajcie roślin z kolcami, roślin, krzewów kolczastych, ale także roślin z haczykami. To znaczy to są małe rośliny z drobnymi kolcami, które mogą być niebezpieczne, czasami bardzo trujące. Nie zbierajcie ani dzikich fasoli, ani grochu, jeśli ich nie znacie, ponieważ często powodują problemy trawienne. Rośliny z białym sokiem lub mlecznym płynem należy unikać, więc je odrzucacie. Należy również unikać cebulek. Cebul. Już o tym mówiłem, więc musicie przeprowadzić na nich dość surowy test. Jeśli chodzi o jagody, to są statystyki, które wam podam, to są ogólne zasady, ale bardzo przydatne. Trzeba wiedzieć, że białe i żółte jagody są toksyczne w 90% na całym świecie. Warto wiedzieć, że połowa czerwonych jagód jest toksyczna, a jagody, które są fioletowe, czarne lub niebieskawe, są toksyczne w 10 lub 20%, więc tak naprawdę, jeśli nie znamy jagód, nie możemy ich jeść, to zbyt ryzykowne. Następnie nigdy nie spożywajcie roślin o kształcie baldachimu. Baldachimy to zespół kwiatów nad łodygą, który się rozchodzi. Ma to kształt parasola, kopuły albo nawet kuli. Trzeba nauczyć się rozpoznawać te kwiaty. Te kwiaty są często bardzo niebezpieczne, niektóre śmiertelne, chociaż są też jadalne. Usuńcie też wszystko, co jest stare. Na koniec usuńcie wszystkie stare rośliny. Zbierajcie tylko świeże rośliny. A więc zanim skończymy, trzeba wiedzieć, że pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, jest nauczyć się rozpoznawać trujące rośliny w regionie, w którym przebywacie. To pomoże Wam uniknąć śmiertelnego błędu w trybie przetrwania. Ważna wskazówka również, jak pokazałem Wam wcześniej, zawsze szukajcie na skraju lasu, kiedy to możliwe. Szukajcie także dokładnie wokół ruin i dawnych zabudowań, gdzie można znaleźć mnóstwo zasobów. Oto wszystkie te wskazówki stanowią zasady postępowania, gdy napotkacie rośliny, których nie znacie. Zatem wymaga to rozwinięcia i doprecyzowania. Oczywiście to zbiór cennych informacji, który pozwoli Wam nabyć właściwe odruchy w warunkach przetrwania. Radziłbym zanotować to, co Was zainteresowało, aby mieć pisemny zapis, który możecie zabrać ze sobą w plecaku. I do zobaczenia w kolejnym filmie.